Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, ale poczekajcie chwilę. Dzisiaj do wygrania macie, widzowie, coś rzadkiego. Było już to u mnie kiedyś na kanale, ale patrzcie, po prostu napisz mi, widzu, tak, mówię do Ciebie teraz, napisz mi w komentarzu, co chcesz wygrać. Napisz mi, czy chcesz blika, czy chcesz wygrać skina i jeśli napiszesz jakiś fajny komentarz związany właśnie z tym, żeby wygrać, to go dostaniesz. Nie będzie żadnego losowania, po prostu wybiorę jeden komentarz i w następnym odcinku po prostu pojawi Wam się screen tego komentarza i zwycięzcy. Także macie, no musicie wykazać się kreatywnością, żeby jakoś mnie uwieść i żeby właśnie tą nagrodę dostać. My jesteśmy na Case Dropie, pamiętajcie, wbijajcie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie dopłaty, widzowie, 10% minimalnie, czasami jest to więcej, czasami jest to nawet 20%, dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Mamy 1363 zł. No i lecimy, widzowie, dzisiaj skrzyneczką Pink Mask. Pink Mask, 112 zł skrzynka. No i chciałbym, żeby mi tu może jakaś kostka poleciała. Byłoby na pewno bardzo, bardzo fajnie, ale zobaczymy. Zobaczymy, 112 ziko wydajemy, pierwsza skrzynka, nie ma co przedłużać. No i otwieramy. Mam nadzieję, że uda się wyjść dzisiaj do przodu. No P90 Asimov to na pewno nie jest skin, który da profit. Chociaż w StatTraku 77 zł, no ale to i tak jest strata. Otwieramy, oczywiście cały czas trwa event Nightmare Night. I zaraz sprawdzimy, ile do końca, bo chyba tam przed chwilą było napisane, że jeden dzień, ale to sobie zobaczymy. No tutaj druga skrzynka znowu nie oddała. Tak, dokładnie, jeden dzień został, widzowie, także ja sobie wykorzystam wszystkie moje maski, które mamy, żeby tego nie zepsuć. Walnijmy sobie tutaj jedną za 3000, a resztę wrzućmy do TV Show. Może akurat, albo nie, wiecie co? Wolę zdrapki. Wolę zdrapki, tak szczerze mówiąc. Zdrapiemy sobie, ile zdrapek? 14, 12, 12 zdrapek chyba sobie zdrapiemy. Cyk, cyk, tutaj mamy już ile? Tutaj mamy 12, no i w sumie jeszcze jedna, czyli 13. No powiedziałem 12 albo 14, a zdrapałem 13, także moja matematyka no, wygląda jak wygląda, ale dobra. Upgrade'ujemy od razu w sumie na początku. Walnijmy se te itemki tańsze. No słabiutko dało, szczerze bardzo słabiutko dało z eventu, ale jak to siądzie, to będzie już lepiej. 112 ziko, tak samo jak cena skrzynki, no niestety nie siada. Także my przechodzimy dalej do skrzyneczki Pink Mask, no i walnijmy sobie tym razem dwie. Mamy 1000 zł jeszcze. No fajnie było jakąś kostkę trafić, żeby ten odcinek fajnie zacząć. No niestety nie ma nic dobrego, chociaż M4 101 Ziko, no nie, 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 nie. No kurczę, jak na razie ani jednego profitu nie było, no to mi się nie podoba. No jak skrzynki dzisiaj nie chcą oddawać, mam nadzieję, że upgrader coś uratuje. Okej, jest Masterpiece i to jest 236 zł. I to jest w końcu bardzo, bardzo fajny traf, bo to podwaja skrzynkę. No naprawdę takie skinki chciałbym przyjmować co chwilę do ekwipunku. Lecimy dalej. Oj, no tutaj zdecydowanie Zdecydowanie słabo. Okej, no lecimy dalej, lecimy dalej. No budżet maleje, ale pamiętajcie o tym również, że za otwieranie właśnie skrzyneczek eventowych dostajecie te maski. Został jeden dzień. No cóż widzowie, jeden dzień został, bierzcie sobie udział, a jak macie jakieś na stronie i nie chcecie ich zbierać, żeby dostać nagrody, to lepiej sobie je dzisiaj wykorzystajcie, bo jutro już może być za późno. Tutaj 115 ziko, także jest ok, 115, 3 zł do przodu, no zawsze to 3 zł. Ojojoj, no taki flip byłby naprawdę piękny, z Famas Valencia, no tutaj tragedia. No i co, chyba jeszcze 3 skrzyneczki przed nami, ta i jeszcze dwie. Zobaczymy, no jak na razie żadnego takiego wielkiego wow nie było, nie? Są tu jakieś stemki, no ten masterpiece, stówka do przodu, ale na tyle skrzynek. No nie wygląda to zbyt dobrze. Znowu jest ten Famas nieszczęsny. Oj, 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 no widzowie. Ale naprawdę ciekawi mnie to, jakie będą wasze komentarze, bo jak napiszecie coś fajnego, kreatywnego, a myślę, że nie jest to trudne, kilka tam słów napisać i możecie właśnie skinka, doładowanie, czy jakiś złoty kod, czy co tam w ogóle sobie wybierzecie wygrać. No a my co, no trzeba uratować to upgrade'em. Pierwszy upgrade'ik razy 2, prawa strona, 155 zł i pierwszy upgrade, widzowie, niestety nie siada i to zwiastuje tragedię. To zwiastuje tragedię i boję się nawet dalej robić coś z moimi itemami. Ale dobra, na spokojnie, jeszcze raz razy 2, prawa strona. I to musi siąść, dokręć się, dokręć, let's go. Dobra, drugi upgrader siada. Mamy 180 zł akwamarynkę. Ile mamy w tym momencie w EQ? Mamy 907 zł. Myślałem, że będę dużo więcej w plecy, a tak chociaż zaczynałem jak miałem 1300 chyba, ale dobra. Dobra, jeszcze nie jest źle, tylko ten upgrade musi wejść. 270 zł na 5 stówek. Na 5 stówek robimy. Dajmy lewą stronę. Proszę, jak to wejdzie, to już będzie naprawdę dobrze. Dokręć, dokręć, dokręć. Let's go! Let's go, widzowie. Kolejny upgrade siada. No i powiem wam szczerze, że jest naprawdę fajnie, bo już odbiliśmy się od dna. Mamy już 1120 zł. Jest naprawdę giga spoko. No i wiecie co? Filmik już trwa 5 minut. Czy ja chcę zaryzykować? Na pewno chcę, ale dajcie mi jeszcze jeden upgrade. Jeśli to siądzie, ryzykujemy razy półtora, jeśli nie, razy dwa. Ten upgrade chciałbym zrobić na razy 5. Na takiego talona. Dodajmy balans. Mamy 20% szans i czuję lewo dół. Proszę. Jeśli to siądzie, upgrade'ujemy na razy półtora. Doleć, proszę. Nie.
No i widzowie, ostatni upgrade i to będzie bardzo ryzykowny upgrade. 900 zł na razy dwa musi polecieć, tak jak wam mówiłem. Jeszcze raz talon i dajmy znowu lewo dół. Bardziej lewo dół, proszę. Ostatni upgrade w tym odcinku. To już widzę chyba, że nie doleci. Chociaż jest! Doleciało, widzowie, doleciało i mamy talonika za 1700 zł. Jest proficik, upgrade uratował ten odcinek. Pamiętajcie o wymaganiach, że trzeba subskrybować, lajkować, komentować. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.